Oh, really?
Ktoś, kto używa internetu po raz pierwszy w życiu, mógłby odnieść wrażenie, że został on stworzony, by wymieniać się śmiesznymi zdjęciami kotów. Choć większość z nich zdaje się być nieświadoma swojej popularności w sieci, łatwość, z jaką można uruchomić mechanizm spustowy aparatu we współczesnych smartfonach sprawia, że nie trudno wyobrazić sobie sytuację, w której twój kot, pozostawiony z odblokowanym telefonem, robi sobie zdjęcie, dotykając łapką ekranu w odpowiednim miejscu. Oczywiście z udostępnieniem takiego zdjęcia mógłby mieć większy problem, ale od czego ma usłużnego właściciela. Pytanie jednak, czy mógłbyś odnosić korzyści z ewentualnej popularności takiego zdjęcia? Z pewnością, co byś nabił sobie internetowych punktów popularności, to twoje. Mógłbyś też wykorzystać takie serwisy jak Instagram do wymiany tych punktów na żywą gotówkę. Jednak czy byłbyś właścicielem praw autorskich takiego zdjęcia i mógł oczekiwać gratyfikacji finansowych z każdego jego pojawienia się w sieci? Czy wręcz przeciwnie, każdy mógłby je wykorzystywać bez wiedzy i zgody autora? Przede wszystkim, kto jest autorem tego zdjęcia? Ty czy twój kot? W dwa tysiące ósmym roku brytyjski fotograf David Slater odwiedził Indonezję, by sfotografować zagrożone wyginięciem makaki czubate. Licencję do obrazów, jakie uzyskał, sprzedał agencji informacyjnej Cater. Pośród wielu zdjęć, jakie udało mu się zrobić, kilka było naprawdę wyjątkowych. I właśnie te pojawiły się jako centrum uwagi w artykułach opublikowanych między innymi przez The Telegraph czy The Guardian. Małpa kradnie aparat, by zrobić sobie zdjęcie, głosił jeden z tytułów. Jeśli to nie wygeneruje kliknięć, to już nie wiem, co wygeneruje, zdawał się myśleć redaktor. I miał rację. Choć faktycznie to sam Slater ustawił aparat na statywie i pozostawił go z łatwo dostępnym mechanizmem spustowym. Ciekawskie makaki, zgodnie z jego oczekiwaniem, zainteresowały się pozostawionym sprzętem, fascynując się zwłaszcza swoim odbiciem w soczewce obiektywu oraz dźwiękiem migawki, gdy naciskały łatwo dostępny przycisk. Zdjęcia wywołały bardzo duże zainteresowanie, ale to z kolei zrodziło pytanie, kto jest właścicielem ich praw autorskich. Zaledwie kilka dni po ukazaniu się wspomnianych publikacji, serwis Wikimedia Commons, który agreguje zdjęcia w domenie publicznej, czyli takie, które nie mają właściciela praw autorskich, dodał je do swojej bazy. Jakiś czas później Fundacja Wikimedia napisała w oświadczeniu, że prawa autorskie nie mogą być nadane istocie nie będącej człowiekiem oraz kiedy prawa autorskie nie mogą zostać nadane człowiekowi, dzieło staje się częścią domeny publicznej. Trzy lata później amerykański Urząd Praw Autorskich jasno określił swoje stanowisko, stwierdzając, że ponieważ prawo autorskie jest ograniczone do oryginalnych intelektualnych koncepcji autora, urząd odmówi rejestracji roszczenia, jeśli stwierdzi, że człowiek nie stworzył dzieła. Urząd nie będzie rejestrował dzieł wytworzonych przez naturę, zwierzęta lub rośliny, podając za przykład zdjęcia zrobione przez małpy jako coś, co nie może mieć nadanego prawa autorskiego.
Choć niektórzy brytyjscy eksperci od praw autorskich twierdzą, że kwestia wskazania, kto faktycznie jest autorem zdjęcia, jest bardziej złożona. Jeśli człowiek włoży znaczny wkład w powstanie dzieła, ustawiając obiektyw w odpowiednim kierunku, pod odpowiednim kątem, ustawiając wielkość przesłony, czas migawki i tym podobne, a wkład małpy polegał tylko na wciśnięciu przycisku, to mógłby się ubiegać o prawa autorskie do takiego zdjęcia w Wielkiej Brytanii. Jednak nawet wtedy wynik byłby niepewny i musiałby być rozstrzygnięty przez sąd. Choć do procesu, w którym Slater miałby się ubiegać przypisania mu praw autorskich za zdjęcia zrobione przez makaki, nigdy nie doszło, to w dwa tysiące siedemnastym miała miejsce rozprawa dużo bardziej niecodzienna. W niej to Slater był pozwanym za wykorzystanie wspomnianych zdjęć w swojej książce. Natomiast powodem była wzbudzająca od lat kontrowersje organizacja działająca na rzecz ochrony zwierząt PETA. Powództwo dotyczyło przyznania praw autorskich małpie, która faktycznie naciskała spust migawki aparatu. Natomiast PETA występowała w jej imieniu, oczekując od fotografa rekompensaty za wykorzystanie małpich selfie. Sąd odrzucił pozew na bazie tego, że zwierzęta nie mogą być właścicielami praw autorskich. Jednocześnie wyraził swoje zaniepokojenie motywami kierującymi organizacją, sugerując, że działa dla własnych korzyści, a nie z troski o zagrożone makaki. Tak więc choć David Slater nie zarobił wiele na zdjęciach zrobionych przez makaki jego aparatem, ostatecznie przynajmniej nie musiał płacić za ich wykorzystanie małpie lub organizacji, która twierdziła, że ją reprezentuje.